Witam serdecznie. Na wstępie małe oświadczenie. W materiale tym będę używał pełnego nazwiska pana Zbigniewa Stonogi, czyli właśnie Stonoga. We wcześniejszym materiale używałem tylko pierwszej litery nazwiska, czyli S. Dlaczego? Bo tak nakazuje prawo w sytuacji, w której byłem w tamtym vlogu. Teraz jednak widać, że większość źródeł, w tym wszystkie, na które zamierzam się w tym materiale powołać, używa pełnego nazwiska Stonoga. A to znaczy, że pan Stonoga sobie tego życzy. A ja nie mam żadnego powodu, żeby robić inaczej niż pan Stonoga sobie życzy. Pan Stonoga nigdy nie zrobił mi nic złego, więc dlaczego mam postępować inaczej niż on sobie życzy, zwłaszcza że nikomu krzywdy to nie robi. Przechodzimy do materiału. Powiem wam szczerze, że ostatnio świat, który obserwuję, zaczyna mnie coraz bardziej dziwić. Wręcz powiedziałbym, że staje się dla mnie niezrozumiały, bez zakładania, że mogą tam wchodzić w grę jakieś bardzo, bardzo niejasne i zakulisowe działania, ewentualnie, że pewni ludzie bardzo, bardzo mocno się mylą, a są to ludzie, którzy z racji piastowanego stanowiska mylić się nie powinni. Zapewne pamiętacie, bo działo się to raptem kilka dni temu przez media, w tym mój kanał na YouTube, przewinęła się medialna fala informująca o tym, że pan Zbigniew Stonoga prawdopodobnie, że siedzi, po prostu, że siedzi. Został on zgarnięty przez służby i doprowadzony do aresztu. Media, w tym ja, oczywiście nie chcieliśmy zrobić kompletnie nic złego, po prostu podawaliśmy dalej informacje, które pochodziły bezpośrednio ze służb, w tym z prokuratury, i je komentowaliśmy. Zgodnie z tym, co do was dostawaliśmy z instytucji, pan Stonoga miał być bardzo poważnym przestępcą, któremu grozi do piętnastu lat więzienia, a ponieważ został zatrzymany, osadzony w areszcie, to wydawało się, że posiedzi bardzo, bardzo długie lata. Tymczasem posiedział około dwa dni. Tak, moi kochani, pan Stonoga wyszedł na wolność. Ale to nie jest jeszcze jakby sedno tego wszystkiego, co tutaj jest naprawdę bardzo dziwne, ponieważ sytuacje, w których mm, sąd nie przychyli się do wniosku prokuratury o mm, tymczasowe aresztowanie, czyli mówiąc e, potocznie o areszt, się zdarzają. I wbrew pozorom wcale nie są to sytuacje takie bardzo rzadkie. Jednakże W sytuacjach, w których komuś grozić ma aż piętnaście lat więzienia, czyli w sytuacji osoby już w drugiej połowie swojego życia, w dodatku, jak wcześniej się dowiedzieliśmy z mediów, dość schorowanej, raczej mówimy tu o faktycznym dożywociu. To znaczy, że raczej no, ciężko będzie wyjść z tego więzienia, skoro ma się tam na przykład chorobę onkologiczną, prawda? Przy wyroku typu piętnaście lat. I w przypadku tak dużego zagrożenia karą y, oraz w, w takim przypadku, gdy, znaczy w przypadku tak dużego zagrożenia karą, zwykle sąd decyduje jednak o aresztowaniu y, oraz gdy służby decydują się na takie bardzo, bym powiedział, twarde zatrzymania w nocy, na ulicy, ewentualnie włażenie komuś do domu z bronią, takie klimaty, no to zwykle służby decydują się na coś takiego, gdy wiedzą, że ten człowiek będzie aresztowany, gdy jest to po prostu bardzo, bardzo groźny bandyta. Tymczasem sąd nie uznał, że pan Stonoga powinien zostać aresztowany, więc tutaj już jest takie, takie dziwne, taka hardość, taka, taka jakby moc, taki pokaz siły tych służb, no rozbił się o skałę sądu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, jeszcze bardziej mnie osobiście zadziwiająca, jest taka, że jak przyznaje sama prokuratura regionalna, tutaj jest cytat z Radia Z, z artykułu pod tytułem Zbigniew Stonoga wychodzi na wolność, jest decyzja sądu w sprawie biznesmena. Napisał to pan Abian, Fabian Szukaj, link do tego materiału znajduje się w opisie. I tutaj czytamy tak. Prokuratura regionalna ujawniła też mechanizm działania Zbigniewa Stonogi, ale co jest najważniejsze? Za chwilkę przeczytam cały ten fragment. To, co rzekomo robił pan Zbigniew Stonoga, miało dziać się w latach piętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku do piątego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Tak, moi kochani. A śledztwo, no i czytamy w tym samym artykule, a śledztwo miało być wszczęte w dwa tysiące szesnastym roku. Nawet zakładając, że to był grudzień dwa tysiące szesnastego roku. Czyli mamy dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty. Przecież teraz też mamy grudzień, to drugą połowę, czyli prokuratura zarzucająca panu Zbigniewowi Stonodze między innymi takie bardzo poważne przestępstwa jak pranie brudnych pieniędzy i takie, powiedziałbym, infamujące, jeszcze raz podkreślę, to nie jest tak, że ja twierdzę, że pan Stonoga to popełnił, wręcz przeciwnie, im dalej w las, tym bardziej jestem sceptyczny co do tego, czy prokuratura da radę udowodnić to, co zarzuciła. Jeszcze, ale za chwilkę powiemy, co pan Stonoga do tego się odnosi. Natomiast to, co chcę powiedzieć. Pan Stonoga rzekomo miał Prać brudne pieniądze oraz przywłaszczać sobie pieniądze fundacji, czyli przywłaszczać sobie pieniądze, które ludzie wpłacali na dzieci. Na dzieci, na inne osoby potrzebujące. I teraz tak, jeśli narracja prokuratury byłaby prawdziwa, czyli że pan Stonoga naprawdę by to robił, czy mówiąc krótko, że oszukiwał ludzi, to co? To prokuratura pozwalała, żeby ten proceder trwał nadal? W dwa tysiące szesnastym roku wiedziała już, że coś się dzieje, wszczęli postępowanie i cały czas pozwalali, nie zgarnęli pana Stonogi. Miało to trwać do piątego maja dwa tysiące siedemnastego roku i nic? Cisza? Nie reagujemy? Niech ludzie nadal wpłacają te pieniądze na fundację, z której rzekomo one trafiają nie do potrzebujących, tylko um, trafiają do konta pana Stonogi? Bardzo dziwna sytuacja, bardzo dziwna. Pan Stonoga, co jest bardzo ważne, w opisie macie link do jego fanpage'a, możecie się przekonać, ja sobie nic nie wymyślam. Ja po prostu tylko komentuję fakty. Pan Stonoga odrzuca te zarzuty. Pan Stonoga mówi, że tak nie było, co bardzo ważne jest do podkreślenia. Mówi, że udowodni swoją niewinność i pan Stonoga prosi o nie tyle wsparcie, co po-, prosi o pomoc. Generalnie mm, tutaj może przeczytam dokładnie, co pan Stonoga napisał, bo to jest dość ważne. Sądzę, że to się powinno lepiej rozchodzić. Pan Stonoga napisał coś takiego na swoim fanpage'u. Uwaga! Kurde, zawiesił się komputer. Jedna sekundka. O, jest. Uwaga, uwaga! Wszystkie osoby, które kiedykolwiek otrzymały od mojej fundacji pomoc, proszone są o pilny kontakt mailowy. I tutaj jest mm, podany ten mail z kropka stonoga małpka i c cloud kropka com. W opisie macie link do całego tego fanpage'a. Często nie brałem od was zaświadczeń o udzielonej pomocy, organi-, o-, ograniczając się do materiałów wideo z zakończonej akcji. Potrzebuję od was zaświadczeń o udzielonej pomocy. Proszę o odz-, odzew na niniejszy apel. Mnie pan Stonoga nie pomógł, bo ja nigdy nie potrzebowałem pomocy, żeby nie było, że ktoś tam potem nie wycinał tego z kontekstu, że o, Stonoga nie pomógł Atorowi. No, no nie pomógł, bo Ator nie poprosił. To dlaczego miałby mi pomagać? Um, ja nie jestem potrzebujący. Um, nie jeżdżę na wózku inwalidzkim i tak dalej, i tak dalej, nie? Także żeby nie było wątpliwości. Także ja rozumiem to tak, że pan Stonoga odrzuca te zarzuty i pan Stonoga mówi, że tak, że pieniądze poszły tam, gdzie powinny pójść, czyli, yy, czyli powinny pójść do potrzebujących osób i tam poszły, tylko papierologia nie została dopełniona. I że teraz jest problem z tym brakiem tejże właśnie papierologii i tutaj pan Stonoga apeluje, żeby ludzie, którzy otrzymali od niego pomoc, żeby się odzywali i żeby można było uzupełnić tą papierologię, no bo siedzieć to się powinno za przywłaszczenie pieniędzy, a nie za niedopełnienie formalności przy przekazaniu. No, tak mi się wydaje. Jednocześnie oczywiście nie wskazuję, że pan Stonoga jest niewinny, tylko po prostu staram się relacjonować. Natomiast to mi się wydaje bardzo dziwne. I to może być przypadek. Może być to całkowitym przypadkiem. Ale jest to dziwne. Mamy sytuację, w której Prawo i Sprawiedliwość ma bardzo poważny problem medialny. Bardzo poważny problem P R-owy. A w zasadzie nawet kilka. Ma problem z panem Banasiem, który jest bardzo poważnym obciążeniem wizerunkowym dla PiS, bo media głównego nurtu nieprzychylne Prawu i Sprawiedliwości grzeją co chwila, jak temu panu Banasiowi podawano ręce, ściskano go. Oczywiście są to wszystko uściski i ze strony polityków Prawa i Sprawiedliwości. I jednocześnie pokazuje się, jakie niefajne rzeczy działy się koło tego pana Banasia. Jak to gdzieś tam pośrednio jest sugestia, że kamienica do niego należąca była faktycznie wynajmowana przez jakichś szemranych ludzi, że tam były prowadzone jakieś szemrane interesy, że on rzekomo podatków za bardzo nie płacił, że w czasie, gdy był szefem Ministerstwa Finansów, to w tym Ministerstwie Finansów działy się złe rzeczy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc krótko, problem pana Banasia wizerunkowo PiSowi szkodzi. Do tego pan Banaś robi kontrę, czyli ujawnia wyniki pokontrolne i składa zawiadomienia do prokuratury na pana Patryka Jakiego, który jest bardzo poważnym i cenionym mm, europosłem Prawa i Sprawiedliwości, to znaczy Solidarnej Polski, ale tak generalnie Prawa i Sprawiedliwości, prawda? Tego obozu dobrej zmiany. I teraz do tego jeszcze w chwili obecnej jest, nazwijmy to, awantura o sądy. Też bardzo, bardzo e, niefajna dla PiSu. PiS oczywiście twierdzi, że ma rację, niemniej jednak media im nieprzychylne, no bardzo mocno ten PiS punktują. Czyli mówiąc krótko, jest taki, taka bardzo niefajna sytuacja medialna dla PiSu. I teraz tak. Zgodnie z tym, co mówią tak zwani spin doktorzy, czyli ludzie, którzy rozprowadzają politykę, jeżeli temat jest dla jakiejś partii politycznej nie, nieciekawy, niedobry, on im tylko szkodzi, a takie są tematy pana Banasia, takie są tematy sądów, to trzeba zmienić temat. I dziwnym trafem w przeciągu tygodnia, nawet chyba nie tygodnia, mamy już, nawet nie tygodnia, bo jedno było w piątek, a pana Stonogi było w poniedziałek. W każdym razie mamy takie dość bardzo medialne, bardzo spektakularne zatrzymanie. Facet jedzie sobie samochodem, twierdzi, że do szpitala, Co prawda z pewnych informacji wynika raczej, że ze szpitala, ale ma to znaczenie tylko takie, czy jakby pozwolono mu przejść procedurę medyczną, czy nie. W każdym razie jedzie samochodem po trasie. O czwartej rano bodajże zostaje zatrzymany na drodze. Takie zatrzymania na drodze, no wiecie, raczej zakładam, że nie został zatrzymany przez zwykłą drogówkę, gdyż był wpisany za nim list gończy i ta zwykły patrol po rutynowej kontroli, która tam zatrzymali go na przykład, żeby sprawdzić, czy rutynowa kontrola trzeźwości, a aha, pan Stonoga, to pan pójdzie z nami. Raczej nie. No raczej zakładam, że była tam wykonana pewna praca operacyjna, żeby go zgarnąć, że oni wiedzieli, że po tej drodze będzie jechał, w związku z tym zatrzymali go, najpierw samochód mu zatrzymali, a potem jego zatrzymali z tego samochodu. Bardzo spektakularna sprawa, sugerująca, że jest to jakaś bardzo pilna sprawa, że pan Zbigniew Stonoga nabroił tu, teraz i trzeba go natychmiast zamknąć dla dobra śledztwa, zrobić to jak najszybciej, od razu, bo, bo ucieknie albo bo będzie dalej czynił zło. Tymczasem ma, mamy tu, dzieje się to po tym, jak przez trzy lata prokuratura prowadziła postępowanie i przecież go nie zamknęli. Dzieje się to w sytuacji, w której omawiane czyny miały mieć miejsce między piętnastego maja dwa tysiące piętnastego roku a piątego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Czyli, i to jest cytat, który powiedziałem za prokuraturą regionalną. To znaczy, ja to przeczytałem z Radia Z, ale Radia Z cytuję, a więc to jest cytat z cytatu yy, spod, yy, z pani prokurator Marko z prokuratury regionalnej. Czyli ten proceder, za który pan Stonoga ma beknąć według prokuratury, no już ustał, więc on już ludzi nie krzywdzi. Nic nie wskazuje na to, żeby uciekał. On jechał do domu. Albo do szpitala, no. Więcej z okolic wynika, że raczej do domu. Więc, więc po co to było? Ja tego nie rozumiem. Przecież takie zatrzymywanie pojazdu i tak dalej, to zawsze stwarza pewne niebezpieczeństwo. Nie można było tak po prostu, normalnie. Przecież pan Stonoga ma w tej chwili przerwę w odbywaniu kary. Więc zakładam, że raz na jakiś czas i tak musi się gdzieś zgłaszać jako człowiek, który ma po prostu przerwę w odbywaniu kary. Nie można tam po prostu powiedzieć, dobrze panie Zbigniewie, no ale tu jest jeszcze nakaz aresztowania, no to pan pójdzie z nami? Albo nie można u niego pod domem stanąć, będzie wychodził z tego domu, dzień dobry, pan Zbigniew Stonoga, tak, jest pan aresztowany? Czy tam zatrzymany? W ostateczności nie można przyjść do niego do domu, zapukać, dzień dobry, pan Zbigniew Stonoga, tak, jest pan zatrzymany, czy tam jest pan aresztowany?
No właśnie. Różnica jest taka, że takie kwestie jak właśnie w środku nocy, jechał samochodem i tak dalej, to wszystko są bardzo dobre sytuacje dla mediów. W tym sensie, że media im więcej ładunku emocjonalnego, im więcej kwestii nietypowych wrzucą w tytuł i wrzucą w przekaz, tym więcej się to będzie klikać. W związku z tym, im bardziej dana sytuacja jest nietypowa, im bardziej jest z medialnego punktu widzenia ciekawsza, tym większe prawdopodobieństwo, że więcej mediów o tym napisze, czy w przypadku mnie na przykład powie, oraz że rozejdzie się to szerzej. I teraz tak. Czy jest możliwe, że prokuratura, czy realizujący to policjanci lub agenci po prostu nie pomyśleli, kurczę, no w sumie nie, no tak głupia sytuacja, no mogliśmy pójść do, pójść po prostu do niego do domu, no ale nie pomyśleliśmy, zgarnęliśmy do, go na ulicy. Jest to możliwe. Ale czy jest możliwe też, że um, ma to wszystko jakiś, y, jakiś zbieg, że są niewygodne tematy dla partii rządzącej, więc prokuratura, która przecież jest bardzo ym, taką, nie wiem jak to określić, taką hierarchiczną instytucją, a na czele jej stoi prokurator generalny, który jest przecież też politykiem, o którego oczywiście o nic nie oskarżam, ale może gdzieś ktoś tam chciał na przykład zupełnie sam siebie yy, podziałać na zasadzie, a przysłużę się. Czy jest możliwe, że jest to w jakiś sposób powiązane? Ale to na pewno bardzo, bardzo dziwne i na pewno powinniśmy bardzo mocno się temu przyglądać. Warto zwrócić również uwagę, że według znowu informacji medialnych cały czas za Radiem Z pan Stonoga miał usłyszeć bardzo dużo tych zarzutów, w tym najważniejsze oszustw podczas prowadzenia działalności charytatywnej i prania brudnych pieniędzy. Ma chodzić o dziewięćset tysięcy złotych około, czyli tak jak mówię, że się ma zgadzać. I teraz znowu cytat. Sąd zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci poręczenia majątkowego w wysokości pięciuset tysięcy złotych. Jak rozumiem, skoro pan Stonoga wyszedł, to ktoś te pół miliona złotych wpłacił. Ciekawe, czy pan Stonoga dysponował taką kwotą, czy ktoś za niego założył. Dozór policji z obowiązkiem stawiennictwa dwa razy w tygodniu oraz zakaz opuszczania kraju połączony z zatrzymaniem paszportu, poinformował rzecznik prasowy Sądu Okręgowego w Lublinie sędzia Barbara Markowska. Co jest jeszcze um, ciekawe, sąd uznał, że um, co prawda istnieje wysokie zagrożenie karą, istnieje uprawdopodobnienie popełnienia tego przestępstwa, ale już na przykład nie, nie zachodzi obawa matactwa według sądu.
A pan Stonoga powiedział, miał powiedzieć, tutaj znowu czytam za źródłem, napawa, nadzieją napawa fakt, że są jeszcze w Polsce niezawisłe sądy. I co, jak pan Stonoga się broni? Co pan Stonoga mówi, że zaszło faktycznie? Mówi, że tutaj chodzi o, te, chodzi o, o to, że pan Stonoga rzeczywiście kupował od firmy swojej samochody, a następnie wystawiał je na loterię. Przy czym ta loteria była taka, że ona była ważna, jeżeli co najmniej wzięło w niej udział tyle ludzi, ile pokrywało koszt samochodu. W związku z tym fundacja nie traciła, bo jeżeli mniej udziału, mniej ludzi wzięło udział w loterii, to po prostu dostawali zwrot pieniędzy i tej loterii nie było. Mm, więc tutaj nikt nie tracił. A jak było więcej pieniędzy, to że te pieniądze szły po prostu na fundację, czyli um, tutaj no, no, no ciężko powiedzieć, że fundacja traciła pieniądze. Natomiast no tutaj nie wiem, czy jest taki zakaz, żeby fundacja imienia jakiejś tam osoby um, kupowała coś od firmy tej samej osoby. Nie wydaje mi się, żeby był taki zakaz, prawda? Tak mi się wydaje. I pan Stonoga właśnie tak się broni, że tutaj o to chodziło. Ja będę się tej sprawie przyglądał. Zobaczymy, jak to będzie, bo jeszcze raz podkreślę, to wygląda bardzo, bardzo, na bardzo dziwny zbieg okoliczności. PiS bardzo potrzebuje zmienić temat i jednocześnie dziwnym trafem ten temat jest zmieniany, bo my się ekscytujemy tym, że do kogoś tam policja przyszła, do kogoś przyszli agenci, kogoś zatrzymali na autostradzie. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jeśli materiał podobał, proszę o łapkę w górę, komentarz oraz udostępnienie. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!